Dobrze, mam nadzieję, że wszystko działa. Tutaj dzień dobry, jestem ja i mój kolega Nikolas.
Elo.
Ja jestem Piotr Kowalski z klasy siódmej D, jak widać po moim profilowym. I wypróbujemy razem dzisiaj nową mapę w grze Counter-Strike Global Offensive. Mapa już nie pamiętam, jak się nazywa, pewnie jakiś pięciolatek ją wymyślał. Mój ziomek.
Calavera.
Calavera, dokładnie tak. Oczywiście jesteśmy dzieciakami, więc naszą początkową bronią będzie T E C dziewięć. I oj kurwa, wypuściłem go. I idziemy napierdalać.
O!
A pana to.
Oni już tutaj są?
O kurwa, czekaj.
A, bo to był twój flash.
Czy on ginie? Ja pierdolę.
czterdzieści dwa jest. U. X D.
<laughs> Ty kurwa chuju jebany! Co ty chciałeś?
Em, em.
Nikt nie potrafi się oprzeć Piotrowi Kowalskiemu.
Tak, e, łatwo, łatwo.
Łatwo, łatwo.
Fajnie, że mi flasha dałeś.
Czekaj, mogę ci dać jeszcze jednego.
No, kurde no.
Dobra, kupiłem murzyna.
Ale oni tam stoją, oni... To jest nie fair.
No to czekaj, dam flesza. Dam jeszcze jednego flesza.
No, co za pies? pięćdziesiąt cztery dostał.
I jeszcze jednego flesza, tylko tym razem o kurwa.
Czemu z olbrzyma strzelasz?
No bo murzyn słabo strzela. Widać, że murzyn.
Oni mają chyba teraz... Oni mają Negewa.
To ja też kupię Negewa i Better Negev wins, tylko ja jeszcze scheezuję flesza. Teraz patrz na to. Uważaj, bo leci mój flash. Ale ja się go nawet nie boję. Lessa lepszy Negev wygrał. A da się jakoś gdzie indziej.
Chodź tutaj, chodź tutaj, no ho. Chodź tu.
O ty, faktycznie.
Patenty.
O, jest, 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 jest tam. Oj. Prawie cię ujebałem. O ty, jak on tu się znalazł?
I co? Jak on tam się znalazł?
E, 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 i, czekaj, jebać cię ty głupia pipo.
A, fajnie. Kolejny raz na cheaterów.
No. I to jest właśnie, kochani widzowie, przykre, że nie można zagrać zwykłej rozgrywki w tą grę bez cheaterów. Na przykład patrzcie, tutaj jest taki kurwa Lord V A... W, w, nawet jego imię jest cheatowane, że się go nie da wymówić. Piszę Monkę. Patrz. Dobra, kurde, skanuje mnie, bo ma wallhacka.
Oj, oj. Dostał, dostał. Czekaj, bo mam mało amunicji w tym moim R osiem rewolwer.
Pod nami, pod nami! Pod...
O kurwa!
Ale te, te mają o wiele łatwiej na tej mapie. Tylko wiele, o wiele.
No dobra, dobra. Late jest nasz, late, late jest nasz.
A naprawdę, w sensie...
Oj, fuck. Czekaj.
Bo nie ma tam jak się wbić do tego sajta.
Podkręcam D P I i... Pa. Ty wychuje! Czekaj. Gdzie oni?
O!
Oj.
W skoku dostałem głowę.
Patrz, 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 patrz. No kurwa!
Nie wiem, ale ta mapa jest bez sensu strasznie.
No. Weź. Co to jest?
Jest tak beznadziejna.
Dobra. O, dobra, mam wreszcie na... E, A K czterdzieści siedem.
Dobra, daj wychylamy tutaj środkiem oboje, daj. Daj, daj, daj.
Co mam zrobić?
Wychylamy i głowę. No.
Dobra. To był decoy. Czekaj. Robię im plecy. Pa, plantuję! O fuck, fall down. A! Zeusa ma! Ej, on serio ma haki. Lol. Co dzieciak. Oj, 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 oj. Oj, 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 prawie. Aj, aj, aj.
No!
Czemu Paweł Saczuk mi wszędzie friend requesty wysyła? Jebać tego Pokemona.
Jezu. Dobra. No ale no i skryptują, no.
Spoko, wy, wy, wytnie się z odcinka, nie przejmuj się. Piotr Kowalski jest miły dla wszystkich ludzi. Piotr.
Co ty robisz?
Rucham ich, jak stary ich w życiu nie ruchał. Oj, oj. Aaaa!
Ja się...
<laughs> Ajajaj, to się, to też się wytnie, spoko.
Nie no, tak cię nie można.
No ale przecież ja tylko heady strzelam. Ej, ty, bo ty masz zero killi. Do, dobra, jedy, jedyne co zadziałało, to jak ich steka napierdalałem, czekaj.
No tak, ale... Ale taka beznadziejna jest ta mapa.
O ty patrz, bo tu można gdzieś iść. Kurwa.
Napierdalać. Oj. Oj. Czekaj, coś. No, kurde, <laughs> no, czekaj. No. No. <laughs> Ej, co jest? Weź tam wejdź, ja nie umiem. <laughs> O kurwa. Dobra. Ej.
Oddajemy.
Nie, nie, nie. Piotr się nie poddaje, gramy do końca.
No i teraz dziewięć siedem.
dziewięć siedem, proste, że tak. Pa, gram po...
To ty im...
Jeśli chcemy wygrać dziewięć siedem, to musimy nic nie kupić w tej rundzie, dlatego nic nie kupuję.
To ty im patrz tą drabinkę, ja tutaj pójdę na lewo.
Ty, ja nie wiem, gdzie patrzeć tą drabinkę.
U mnie jeden.
Tu jest jakiś decoy.
Do, do ciebie poszli. A nie, u mnie.
O ty, on jest na tej górze. On strzela.
Ty no ale ty nic nie patrzysz, bo do mnie z dwóch stron strzelają.
No właśnie, właśnie tak się skapnąłem, że tak jest. Na czas, na czas. Cierpliwość jest najbardziej zabójczą bronią na świecie. No wychyl ty pizdo! Gdzie on? Palec na spuście. O, wychylił! Oj, fuck. Oj, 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 oj. Czekaj.
Ty, na czas, na czas.
Ty, bo ja plecy.
Raszują.
Ojej. Oj, oj. Plantuję. Dostał jeden pięćdziesiąt. Jeden.
Jest, nie
Spoko, zawsze można osiem osiem. Daj ninja, ninja defuse. Ninja. E, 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 defuse. Dawaj, dawaj. Defuj, defuj, defuj. Defuj, on ci daje, on ci pozwala. Bo ja napisałem. Nice. O ty, fuck, nie uda się. <laughs> Oj.
Oj.
No, totalnie nice.
Cóż, unlucky.
To może... To to był taki, wiesz, wstęp do odcinka jak nie grać i druga gra będzie na serio.
Co, dokładnie tak. A ty zdąży... Czekaj, dobra. Ja im pokażę.
Kurwa.
O ty, tutaj można być. No cóż, coś mu nie pykło. To jest tutorial, jak zrobić comeback w tej grze. Proste, kupujesz Negewa, dwa flashbangi, e, beretki tak dla jaj, bo są śmieszną bronią.
Nasz bang.
Dobra, i możemy się skupić na grze. What the fuck? On mi, o patrz, on mi przez ścianę strzelił głowę. Dostał trochę za to. O kurde. <laughs> Oj, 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 oj. A ty, ten drugi maloła, ten drugi maloła. Aj, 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 aj.
<laughs>
No i tak.
Go next, go, go next.
A, go next, go next, dobra, dobra.
Jakie mapy, jakie mapy? Jakieś fajne, nie to. Y, Inferno, Overpass, Nuke, Shortdown i Train.
E, e, wait.
No takie?
Jakie?
No takie są okej, co?
I guess.
Czy chcesz Vertigo?
Ty chcesz Vertigo.
Co?
Ty chcesz Vertigo. Nie, nie, nie chcę.
Czemu Kuba pisze, że Polska potrzebuje obcokrajowców?
A, a, a nie zdradzaj na streamie. Tylko nie dla ws... A lol, bo Kuba coś na poważnie pisze.
No.
A nie, nie, sorry, jednak nie.
No.
<laughs> Jednak nie. Ty, ale ja tutaj mam rzeczy. Czekaj, muszę jakiegoś... Muszę, muszę sobie wziąć Desert Eagle. E. I będzie zabawa. Inferno, co za piękna mapa.
Szczerze to najmniej mi się chciał grać z tych wszystkich.
Czekaj. Tu nikogo nie ma. Co Szymon pisze? <laughs> Widzisz, co Szymon pisze? On jest serio jakiś kurde niedoedukowany. Staw się do walki, ktokolwiek. Bot Clarence, o kurwa, jakiś Rusek. No dobra, Rus Rusek ma... Okej, patrz, Ruskowie mają po pięćset pingu, więc jest git. O nie, spada im ping. O fuck. No wychyl. Fuck, on na kucaku wychylił.
Dobra, mój jest fatalny.
E, mój... E, tak, mój też. Oj, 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 tak, mój też, mój też. Ty, ale chłop jakąś pipą jest z tej Rosji. Uj, łatwo z nim. Ale go zabiłem, kurde, potężnie. Czemu on się nie odradza? O, dobra.
Kurde.
Weź mu jakoś tak na kucaku wychylę. Kurde. Rosyjski szpieg. Pa. Pa. I prost o... Tak mu chuja obetnę. O, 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 nie przeżył tego. Nikt nie przeżywa.
Oglądaj broń, oglądaj broń, oglądaj broń.
Nikt nie przeżywa noża Piotra Kowalskiego.
Pamiętasz taktykę, że jak się ogląda, to się wygrywa.
E, tak, tak, z- zrobiłem to i nie sprawdzaj na odcinku, bo wiesz, że to zrobiłem.
Aha.
Daj, decoy na lewo i lecimy na prawo. Żartowałem, decoy na prawo i lecimy na lewo. Dobrze.
Pit, pit, pit.
Pit, wiesz, od czego stoi Pit? Pitagoras jest nieprawdziwy, a ty mi ściesz chuja, ty głupi frajerze.
Co?
Nie wiem.
A, zaplantowałem jeszcze.
Dobra, jest Kałasznikow w drugiej rundzie, jest dobrze. Pa, rzucę takiego flesza, których nawet w Korei nie widzieli. <laughs> Gdzie on poleciał? <laughs> Co to było? Daj tutaj, daj balkonem. Czy jak to się tam nazywa?
Pit leży. Gdzieś przy bibliotece chyba, albo na sajcie.
To plantuj. Czekaj. Plecy robił. Zwyrodniały Rusek.
No i tak jak, mu- tak jak mówiliśmy, tutaj proszę dojrzeć. Ej, Tak jak, mu- tak jak mówiliśmy, pierwsza gra była, pokazywała, jak się nie gra, a druga gra pokazuje, jak robić boskie flesze z cooler kabarzem. I tego się nie spodziewali. Rozjebaliśmy ich psychicznie. Teraz jeszcze może na takiego decoya, takiego już tak psycha sitting totalnie. Nie mają szans. O, widzę go.
Balkon, balkon! Jeden, jeden plecy ci będzie robił, plecy ci. On tam głębiej wszedł. Plant, plant.
<laughs> O kurwa. <laughs>
<laughs> To było też...
Zbyt, zbyt, zbyt dobrze nam szło, więc pokazałem, jak, jak nie grać w takiej sytuacji.
Po, po... A i ty, jeden gościu wyszedł? Jeden wyszedł, o nie.
O nie, tylko nie to. Już mógł ten lepszy wyjść.
To było po to, żebyśmy dostali premię po przegranej rundzie.
No i... No i timeout, no, no i...
Pa, patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam.
Ale dużego masz scope'a.
Wiesz, że jestem ci wcelowany w dziób.
Ja też ci jestem w dziób wcelowany. Przyglądam się.
Kto, pier kto, kto, kto pierwszy strzeli?
Przyglądam się twojej wielkiej głowie.
O, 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 o.
Ale masz potężne włosy.
O.
Ty, co to było? C cztery Explosive? Co on z tym? <gasps>
Za tobą jest coś. Ty, co to jest za tobą?
A ty, wrócił.
Ej, za tobą coś jest. Kula.
Nie, ja wiem, co się stanie. A! Gotowy byłem.
Ej, bomba ci wypadła.
<laughs> Okej, teraz. <laughs> No cóż. Czekaj, par, robię parkour. O ty, udało mi się.
Ty, bo raszują.
A mi się udało. Czekaj, już pomagam. Dankeschön. Mogłem w sumie to wcześniej kupić. Planting. Czekaj.
O Jezu, ale ja mam zero i trafiłem w typa.
Nie tylko, <laughs> nie tylko ty.
<laughs>
<laughs> Dobra, podaj pozycję w tabeli.
Ej, ty, bo oni teraz mają chyba A W P. No.
Dobra, dobra. Mają też autoszmatę, którą...
To jesteśmy takimi P K M-ami, co nie? Flash i raszujemy.
Dobra, dawaj. e, P dziewięćdziesiąt, flashbang, flashbang. Kewa nie kupujemy, bo po co? Można kupić jeszcze Zeusa, żeby była psycha sitting. Decoy, nie wiem co kurwa, smoke. Smoke na początek, bo czemu nie?
A, naj... <laughs> Dobrze.
Dobra, leży ten za W P.
O fuck. Oślepiłem go. Oni obaj mają... Daj, daj. Better A W P wins. Mógł do, mógł do pita wejść, ale...
On tam jest?
Nigdzie indziej.
On tam jest?
Możliwe. Czemu się odcelowałeś? Jest albo tam, albo w picie.
Lu?
<laughs> O kurwa! Kuba, Kuba, e, nagrywamy odcinek, więc... Sz, sz.
Ej, bo on dostał czterdzieści pięć A W P.
No bo Rosjanie są bardziej wytrzymali.
A, okej.
Nadają się do prac fizycznych, jakby to szybciej powiedziałem.
A i chyba my to przegrywamy. My z tymi ludźmi przegrywamy.
No bo są dobrzy, godni przeciwnicy.
Tak. Uważaj, bo jest W P wcelowana.
No wiem, ale patrz, ja pierwszy głowę strzelę mu. Gdzie on jest? Gdzie oni są? Gdzie oni są?
I tryhardują.
Grałem w hide and... O kurde. No nie, <laughs> został jeden, ale jestem ułomny. Jeden chyba w picie jest, a drugi ma- dostał hita ze skauta na sajcie. Się kampi. <laughs> O kurde.
O kur...
To ja nie wiem, czy ja wrzucę takie słabe gry na YouTube'a. Ale dobra, ze scout...
Dobra, rush, rush, rush.
Ze scoutami dobrze szło raz, raz, raz.
No czekaj, to ja z M P siedem, ja z M P siedem znowu.
Ja będę cię ubezpieczał. Oj, coś nie wyszło.
Ja pier... Zblokowałeś mnie. No zblokowałeś mnie!
<laughs> Ale to nie moja wina, tak?
Zblokowałeś mnie!
To wina ciebie. Swoja, <laughs> twoja wina.
Tak, siebie wina, no.
<laughs>
Dla ciebie.
Czekaj, z tego skauta mi naprawdę nie szło źle, więc kupię go jeszcze raz. Tym razem kupię smoka. I dam go w kompletnie inną stronę niż idziemy. Psycha sitting.
Biblioteka.
A gdzie drugi? Gdzie on jest?
Pod biurkiem.
Pod biurkiem twoja mama siedzi.
Twoja mama.
O, o kurde, on jest przy, pod apartamentami.
Aj, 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 aj. O, Jezu, jak on, jak on cię zabił?
<laughs>
Jak on cię zabił, no! Dobra, ja bym to zefefował.
Dobra.
A, bo...
Podaj twarz w tabelę. Ej, bo my wygrywaliśmy dwa...
O kurde!
My wygrywaliśmy dwa zero jak coś.
<laughs> O kurczę, to niefortunnie. O ty, kupiłem kewa!
Ej, ale oni naprawdę są...
Ale ze mnie przegryw. A sorry, zapomniałem, że się wcielam w Piotra Kowalskiego. Nie ma tragedii.
Czemu ciebie?
Nie.
To na górze będą balkony. A psy.
Tak? Czekaj. Czekaj. Jestem właśnie myśli... O dobra.
No, chłop mi dwie głowy dał. Chłop mi się wychylił i dał dwie głowy.
Oj, czekaj. Oj, oj. To, kurwa! Ale...
Nie no, ale co za...
A, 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 a co za broken gówno?
Ale co za cheaterzy?
Jebać was, Ruski. Ora, właśnie.
Chodź, ja robię P K M-a, ja robię P K M-a.
Nie, nie po coś... Ja kupuję defuse kit. Nie, nie bez powodu zrobiłem...
Nie, Nikolas, nie rób P K M-a, bo to jeszcze gorzej będzie.
Nie bez powodu zakupiłem defuse kit.
S.
<laughs>
<laughs>
Ajajajajaj.
I no, ale to są skrypter.
To, to są ewidentnie skrypty. Czemu skryptujesz? Powiedz mi... Jak...
I, i do biblioteki, i do biblioteki.
Dobra, czekaj, kupię broń jakąś. Desert Eagle. Czy, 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 czekaj.
No, chłop sześćdziesiąt cztery. A.
Aj, aj. Aj.
Dobra, to może z Kubą pograj.
Dobra, to kończę odcinek z C S A i idę grać rankedy z Kubą.
To ja idę, to cześć.
Żegnam, do widzenia.
A czemu ty idziesz, Nikolas?
No, mecz jest.
No, na mecz.
No.
Widzowie, nie zapomnijcie łapki w górę i tam. Yy, mama Kuby pozdrawia spod biurka, żegnam, do widzenia.